Witam Cię w 21-dniowym wyzwaniu medytacyjnym Chopra Center. Sponsorem tego nagrania jest moja książka Pokochaj siebie najbardziej na świecie. Zaczynamy! Gratuluję Ci ukończenia pierwszego tygodnia 21-dniowego wyzwania medytacyjnego Chopra Center Tworzenie obfitości. W ciągu ostatnich 6 dni odkryliśmy rzeczywistość i źródło obfitości, która jest nieograniczona i wieczna. Nauczyliśmy się, że umysł, materia i duch współpracują ze sobą, aby zamanifestować obfitość. Że w ciągłym polu wszystkich możliwości tkwią nasiona sukcesu, a kiedy żyjesz od wewnątrz, Twoje pragnienia spełniają się szybko, spontanicznie i bez najmniejszego wysiłku. W tym tygodniu będziemy kontemplować coś, co czasami nazywamy zbiegiem okoliczności, cudem lub po prostu szczęściem. Zadaj sobie takie pytanie. Ile czasu zajmuje spełnienie marzeń? W umysłach niektórych muszą być spełnione określone warunki. Plany muszą być gotowe. Musi upłynąć pewna ilość czasu i należy włożyć wysiłek. Jednak wszystkie te warunki wywodzą się z fizycznego, trójwymiarowego świata. Na głębszych poziomach świadomości to, co nazywamy snem, cudem lub szczęśliwym zbiegiem okoliczności, może wydarzyć się w jednej chwili. Czy szczęśliwym zbiegiem okoliczności jest coś, co zdarza się niektórym, a innym nie? A może to, co nazywamy szczęściem, jest wynikiem świadomości i intencji? Spontaniczne spełnienie marzeń nie jest wynikiem szczęścia. W rzeczywistości szczęście jest pojęciem wymyślonym i używanym przez tych, którzy jeszcze nie odkryli niesamowitej mocy życia w zgodzie z duszą, duchem i źródłem. Kiedy ponownie zestroisz się ze swoim źródłem, odkryjesz, że możesz spontanicznie spełniać swoje pragnienia i cieszyć się codziennymi cudami. Nigdy nie ma potrzeby martwienia się o to, kiedy lub czy Twoje marzenie się spełni. Jeśli będziesz wierzyć i ufać, że się spełnią. Poświęć teraz chwilę, aby wyobrazić sobie codzienny cud. Taki, który chciałabyś, aby wydarzył się w Twoim życiu. Rozważ swoje okoliczności takimi, jakie są teraz i jakie chciałabyś, aby były.
Na przykład, być może pracujesz jako księgowa, a zawsze chciałaś wyrazić swoją artystyczną stronę. Zwracając uwagę na swoje ciało, zauważ, jak się czujesz, kiedy myślisz o obecnej sytuacji i kiedy skupiasz się na swoich marzeniach. Zwróć uwagę na te uczucia komfortu lub dyskomfortu, smutku lub radości. Twoje ciało jest wspaniałym narzędziem, które pomoże Ci dostosować się do ducha. Dostrzeżenie tego, jak to jest, pomaga odkrywać kreatywne wybory, które przybliżą Cię do tego, czego pragniesz. Teraz przygotujemy się do medytacji, mając na uwadze przewodnią myśl. Używam swojej świadomej intencji do manifestowania moich marzeń. Używam swojej świadomej intencji do manifestowania moich marzeń. Zacznijmy. Znajdź proszę wygodną pozycję, umieszczając ręce na udach i zamknij oczy. Wejdź do swojego wnętrza, do miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczymy połączenia z wyższym ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech, wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwalaj sobie coraz bardziej się rozluźniać. Łagodnie wprowadzaj mantrę i pozwól jej płynąć bez wysiłku i z łatwością. Sat, Chit, Ananda. Sat, Chit, Ananda. Istnienie, świadomość, błogosławieństwo. Jeśli w jakimkolwiek momencie rozproszą cię myśli, odczucia w ciele lub hałasy, po prostu wróć do mentalnego powtarzania mantry. Sat, Chit, Ananda. Kontynuuj proszę medytację, a ja będę czuwać nad czasem. Pod koniec usłyszysz, jak delikatnie zadzwonię dzwonkiem, co będzie oznaczać, że czas uwolnić mantrę. Sat, Chit, Ananda. Sat, Chit, Ananda. Sat, Chit, Ananda.
Czas uwolnić mantrę mentalnie. Wróć proszę świadomością z powrotem do swojego ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc spokojne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowa, otwórz łagodnie oczy i dalej w ciągu dnia pamiętaj o nieskończonym potencjale i myśli przewodniej. Używam swojej świadomej intencji do manifestowania moich marzeń. Używam swojej świadomej intencji do manifestowania moich marzeń. Używam swojej świadomej intencji do manifestowania moich marzeń. Namaste.